Dashboard. Udostępniamy Państwu raporty do Zarządu Okręgowego odnośnie pozyskania dzików oraz szkód łowieckich, a także raportu odnośnie polowań zbiorowych. Aby zacząć działać, należy ustawić w zarządzaniu kołem w obwodach łowieckich określony zarząd okręgowy. Ja tutaj ustawię pierwszy z brzegu. Należy wpisać imię i nazwisko koordynatora. Powiedzmy, wpisuję swoje. No i oczywiście mail tego koordynatora. Można też uzupełnić powierzchnię obwodu. Później będzie się to ładnie nam generować. Zapisujemy w ustawieniach. Przechodzimy do sprawozdań. Sprawozdanie do zarządu okręgowego. Dodaj sprawozdanie. Okres, za jaki będziemy sprawozdawać. Od 1 października do 31. Dalej. No i mamy tutaj standardowe pola do wypełnienia. W tym momencie możemy uzupełnić sami, albo możemy załadować dane, one zostaną pobrane z naszego systemu. Tutaj kolejne wartości. Ja sobie to uzupełnię, że nie ma nic. Dalej. Raport jest gotowy. Możemy teraz pobrać sobie go w postaci Excelu albo wysłać mailem do zarządu okręgowego. Maile zarządów okręgowych są przypisane. Jednocześnie mail taki trafi również do koordynatora. Tak, mail został wysłany. Mają Państwo potwierdzenie, że jest wysłany zarówno do zarządu, jak i do koordynatora. To jest pierwszy raport. Oczywiście można je edytować jeszcze w każdej chwili. Kolejny raport to jest sprawozdanie ASF. Dodajemy okres czasowy, powiedzmy tutaj do dziś, dalej. I to jest liczba polowań zbiorowych. Wpisuję z ręki. Natomiast jeżeli dodamy w protokole z polowania zbiorowego takie polowanie, również tutaj w systemie, to możemy sobie załadować dane automatycznie, wszystko nam się ładnie uzupełni. Jeżeli mamy wypełniony, również robimy wyślij. Tak. I raport jest wysłany. Dziękuję bardzo.